Witam, kochani wybrani. Jana 4 rozdział 20-24, prawdziwi czciciele. Tam stoją świadkowie Jehowy. Dzisiaj jest 28 dzień maja 2023. Świętochłowice Skałka. No i ja wierzę w to, że będzie jeden pasterz, jedna owczarnia. Jana 10:16. Tym pasterzem, wzorem do naśladowania Bogiem Ojcem, Królem, Zbawicielem jest Chrystus, który zmartwychwstał, żyje, jest w niebie i przychodzi w Jego czasie, prawdzie, miłości przez uczniów. Dzień dobry.
Dziękujemy panu.
Ale ja nie jestem panem, jestem aniołem, mam taki tytuł. Objawienie 21:12. Ale nie lękaj się, bracie, ja chcę ci błogosławić. Oni nie wierzą w Boga, wiesz? Chrystus żyje, On przyszedł. Będzie raj na ziemi. No czemu się tak boją, jak myślicie? On ostatnio już był. Także zobaczcie, Jehowa, taki wystraszony. Świadkowie Jehowy są wystraszeni. Ja chciałem tylko im przekazać błogosławieństwo. To oni stoją i głoszą 239 krajów. 239 krajów głoszą. I na nich przyjdzie koniec, ten Armagedon, koniec kłamstwa. I zobaczą tego Chrystusa, co zobaczył Judasz właśnie. Objawienie 9:6, będą prosić o śmierć, będą się wieszać na krawatach, tak mi Chrystus objawił. Ale ja nie chcę, żeby oni się wieszali, żeby oni przyjęli tego Chrystusa, który zbawił ich na Golgocie, bo Chrystus nie jest podzielony. Apostoł Paweł nawrócił się do Chrystusa, nie do Jehowy. Jehowy nie było. To świadkowie Jehowy 100 lat temu jako badacze zaczęli. Później w 1931 roku jako świadkowie firmę zarejestrowali w świecie diabła, a Chrystus jest królem. Tu mam przekład od świadków i chciałem im pokazać w przekładzie ich, że Chrystus jest najważniejszą osobą dla każdego człowieka, mężczyzny. 1 Koryntian 11 rozdział, że nad każdym mężczyzną jest Chrystus, a nie jakiś niewolnik, ciało kierownicze zamiast służyć. W Orliku, 8 pasterzy, papieży. No i Iskra Prawdy właśnie z Polski i Chrystus w tych wersetach jest wywyższony w Słowie Bożym. I wszelkie kolano się zegnie przed Chrystusem, w Rzymian jest napisane. I Dzieje Apostolskie 4 rozdział, 10 do 12, tylko w imieniu Jezus.
Ten prawdziwy Jezus, co oddał życie za nas na Golgocie. On daje nam wolność, zbawienie, prawdę, spokój. Jana 14:27. Nie lękajcie się, ja wam daję spokój Boży. Bo teraz świadkowie Jehowy mówią pokój, bezpieczeństwo. Ewangelia Jana, 1 Tesaloniczan 5 rozdział od 1 do 6. I na nich przyjdzie właśnie, że są zakłamani. Zrozumieją, tak Judasz zrozumiał, że wydał krew niewinną. I dzieje apostolskie, oni powinni być tymi świadkami Chrystusa wybranymi. I głosić cały świat, żeby teraz poznał jednego pasterza, Jana 10:16. No bo oni są powołani i mają takie kościoły, czy stare Królestwa Świadków Jehowy. Ale tu nie mieszka właśnie Chrystus, bo nie chcą przyjąć Chrystusa. Jakby Chrystus szedł z nieba na ziemię i tam wszedł do sali Królestwa, to go nie przyjmą, bo on teraz mnie posyła i pokazuje mi Chrystus, jak on cierpiał, jak przyszedł do swoich. Nawet mamy mandat od Świadków Jehowy. Mandat tu jest. Na pamiątkę zapraszają, później mam mandaty. Straż Miejska przyjeżdża i mandacik jest.
I tak jeszcze cokolwiek z tym, bo ona tak nie wiadomo, na Lipinie tam wynosi.
Także są prześladowania dla prawdy Chrystusa.
Jest tam mają miejsca, to kupimy swoje. Mają zrobione miejsca z desek też.
A tu właśnie świątynia leci.
Kupimy jak tam mało.
Bo nasze ciało jest świątynią, bo nasze ciało jest świątynią Ducha Prawdy. Jana 14:17, 1 Koryntian 3, 16, 17. No oni już powinni by zacząć biegać ci bracia fałszywi. Kolosan 1:2, my braci, siostry w Chrystusie.
To są formy zrobione z desek, to że tam idzie się siednąć, to wszystko mają.
Zobaczcie, akurat mi się otworzyło.
To się tak tam jeździ.
Jest Kolosan w Chrystusie, nie? Bracia w Chrystusie, a nie w Jehowie. To są fałszywi bracia. Apostoł Paweł od fałszywych braci właśnie był prześladowany. I oni potrafiliby mnie słuchać, to by mieli tą wiarę w jednego właśnie. Efezjan 4:5 jest jedna wiara, a tu jest widzialna organizacja Świadków Jehowy. Nie mają wiary. Hebrajczyków 11 rozdział od 1 do 40. 2 Koryntian 5, 7. My chodzimy dzięki wierze, nie widzeniu. I 2 Koryntian 5, 17. Kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Także Jehowa amerykański powinien się wybudzić, bo jest martwy dla Chrystusa. Efezjan 5, 14. 8 milionów świadków Jehowy, no szkoda, bo jak oni teraz by się nawrócili, tak? No wierzę, że jakiś się tam na pewno nawróci. To będzie aniołem, nie pionierem. No i Dzieje apostolskie 9 rozdział od 5 do 25, jak apostoł Paweł stał się narzędziem dla Chrystusa, rozmawiał z Jezusem. Pierwszy Tymoteusza
Co one robią? Oni
od 12 do 17, a królowi wieków nieśmiertelnemu.
Tak, Królowi wieków. I tu jest te piekło właśnie, bo oni mnie odrzucają, to Mateusz 5:22, pójdą do piekła sumienia. Objawienie 9:6. Będą chcieli umrzeć, ale będą wiedzieli, że anioł chciał im pomóc, to może przyjdą do Chrystusa. Bo na razie są cudzołóstwo duchowe uprawiają. Jan Jakuba 4:4, Biblia Tysiąclecia. Są w świecie. 1 Jana 5:19, 1 Jana drugi rozdział od 15 do 18. Świat przemija. A kto spełnia wolę Chrystusa Króla, który jest Bogiem, Ojcem, Królem, Bogiem, Nauczycielem, Zbawicielem, Zmartwychwstaniem, wąską drogą Jana 14:6, Jana, Rzymian 8 rozdział. Bóg z nami. Kto nie ma Ducha Chrystusowego, nie jest. No ale niech się nawrócą. Dziękuję za współpracę. Nie lękajcie się, bracia. Chrystus was kocha. Nie wiem, to mamy.